Podróże rozwijają nasze horyzonty, ale także dzięki nim pokonujemy nasze słabości. A podróżujemy coraz więcej, nie tylko w świecie realnym, ale także wirtualnym. Podróżując, dzielimy się naszymi emocjami, przygodami, doświadczeniami na blogach i w mediach społecznościowych. Wkrótce do Polski przybędą setki tysięcy, a może nawet miliony podróżników i pielgrzymów na Światowe Dni Młodzieży. Im również trzeba zapewnić możliwość dzielenia się tą przygodą z innymi właśnie w wirtualu. O podróżach i nowych technologiach rozmawialiśmy w czasie kolejnego Miasteczka Myśli.
Przed każdą podróżą próbujemy takich podróży wirtualnych, zanim gdzieś pojedziemy. Świetnie do tego się nadaje na przykład Google Street View, żeby zobaczyć, na jakie drogi trzeba się przygotować, jak te miejsca, które odwiedzimy, będą wyglądały. Potem my sami już relacjonujemy innym podróże i wydaje mi się, że takie podróże wirtualne raczej nie zastąpią zwykłych podróży, ale to jest świetny wynalazek dla ludzi, którzy sami nie mogą podróżować.
To naprawdę bardzo ułatwia życie, bardzo ułatwia odnalezienie się, e, nawet kiedy człowiek się zgubi gdzieś tam w tłumie, bo to przecież jest bardzo ważna, bardzo ważna rzecz, prawda? I na Światowych Dniach Młodzieży, i na wszystkich koncertach, i na pielgrzymkach, że jednak mamy multum ludzi, bardzo łatwo jest się zgubić. Dlatego nawet taka funkcja G P S-u i znalezienia się w odpowiednim miejscu, wyszukania najbliższego sklepu, najbliższej apteki, e, całodobowej, to są ważne rzeczy.
Pracujemy nad tym, żeby Orange jako technologiczny partner Światowych Dni Młodzieży mógł zapewnić wszystkim klientom Orange, klientom Orange z całego świata i tym klientom, którzy w modelu roamingowym będą przez okres Światowych Dni Młodzieży klientami Orange na terenie Polski, zapewnić jak najlepszą łączność. Podjęliśmy działania inwestycyjne, mamy trzydzieści osiem projektów związanych z poprawą zasięgu i pojemności sieci. Oprócz stacjonarnych wież, które budujemy, stawiamy również wieże mobilne, które są umieszczone na platformach ciężarowych. Położyliśmy łącznie trzysta dziewięćdziesiąt kilometrów światłowodu na potrzeby telekomunikacji, również na potrzeby komunikacji bieżącej, takiej jak na przykład telebimy, które będą umożliwiały pielgrzymom bezpośredni kontakt z tym, co będzie się działo na ołtarzu.